Kochane dzieci, nie wycofujcie się. Mój Jezus jest z wami i niczego nie musicie się lękać. Jesteście wybranym ludem Pana i On wiele od was oczekuje. Brak miłości do prawdy doprowadzi wiele dusz do potępienia. Cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Dajcie mi swe dłonie, a ja doprowadzę was do zwycięstwa. W wielkim rozbiciu się wiary jedynie ci, którzy wytrwają w wierności wobec Kościoła mojego Jezusa, ocaleją. Wielu zatonie w bagnie fałszywych doktryn. Bądźcie uważni. Uciekajcie od nowinek i przyjmijcie lekcje przeszłości. Naprzód, ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.